Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w 20. niedzielę zwykłą na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza czytamy fragment, w którym to dowiadujemy się o wierze niewiasty kananejskiej, która przychodzi do Pana Jezusa, aby właśnie prosić Go o to, aby uzdrowił jej córkę. No i Pan Jezus początkowo nie odpowiada na jej prośbę. Później mówi do niej, że nie jest dobrze, aby zabrać chleb dzieciom i rzucić szczeniętom. Na co ona bardzo pięknie odpowiada, mówi, ale i szczenięta czasami jedzą ze stołów swojego Pana. I to pokazuje Jezusowi, jak wielka jest wiara, jak wielka jest nadzieja tej kobiety, że Jezus może uzdrowić jej córkę. Chociaż do tej pory nie wierzyła, chociaż do tej pory była poganką, tak przynajmniej była uważana jako niewiasta kananejska. Zobaczcie, jak wytrwałość w modlitwie, jak prośba tej kobiety przyczynia się do tego, że Jezus jej pomaga. Oczywiście ta Ewangelia chce nas dzisiaj zachęcić, abyśmy i my byli wytrwali na modlitwie, abyśmy i my nie poddawali się, kiedy o coś Pana Boga prosimy i wydaje nam się, że tego nie otrzymujemy. Co robimy wtedy? No właśnie, odchodzimy od Pana Boga, mówimy, przecież Cię prosiłem, przecież Cię błagałem, a Ty mi tego nie dałeś, a Ty mi kogoś bliskiego zabrałeś i gniewamy się na Pana Boga. A czy kiedykolwiek się zastanawialiśmy? No, poprosiłem Pana Boga. Może Bóg do mnie mówi, tylko ja Go nie słucham. Kobieta kananejska dzisiaj wysłuchała Jezusa, ale mimo tego, że można było po ludzku zobaczyć, że Jezus nie chce jej pomóc, to ona nie przestała prosić. Albo inaczej, może nawet nie, że nie chce jej pomóc, tylko że nie jest wysłuchana, to mimo to dalej usilnie Jezusa prosi o pomoc. Prosi o pomoc, aby Jezus dopomógł jej i jej córce. I zostaje wysłuchana. Więc i my prośmy. Nawet wtedy, kiedy wydaje nam się, że Bóg nas nie słyszy, Bóg słyszy. Tylko czasami potrzebujemy takiego doświadczenia prośby, doświadczenia miłości. Dlaczego? No choćby dlatego, że skoro byśmy od razu dostali, to czy byśmy potrafili za to podziękować? Pięknej niedzieli. Niech Pan Bóg nam błogosławi do tego, abyśmy pamiętali, że Bóg kocha każdego człowieka. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Pozdrawiam z Panem Bogiem.